Cześć wszystkim, witajcie w kolejnej serii odsłonie Biblioteki Ćwiczeń. Dzisiaj przed Wami rozciąganie i rolowanie kończyny górnej. Pierwsze ćwiczenie. Puszczamy minutę, czujemy rozciąganie w części ramienia i klatki piersiowej. Głęboko oddychamy. W domu możemy zaprzeć się na przykład o krzesło czy stół. Z każdym wydechem staramy się opuszczać bark w kierunku podłogi. Utrzymujemy pozycję, staramy się czuć rozciąganie. Z każdym wydechem pogłębiamy to uczucie. Jeszcze dwadzieścia sekund. I pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pomału wychodzimy z danej pozycji i zmieniamy stronę. Ćwiczenie drugie. Ręka wyprostowana do boku. Dopychamy bark w kierunku podłogi. Nie robimy tego pulsacyjnie, puszczamy minutę. Z każdym wydechem staramy się tym barkiem zbliżyć do podłogi. Czujemy rozciąganie ramienia. Wytrzymujemy daną pozycję. Jeszcze dwadzieścia sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pomału wychodzimy z danej pozycji i zmieniamy stronę. Znowu ręka wyprostowana, puszczamy minutę.
Czujemy rozciąganie, w razie potrzeby ręką w pionie dociskamy rękę w poziomie. <clears throat> Staramy się zabrać rękę wyprostowaną jak najbardziej do siebie. Możemy to ćwiczenie wykonać również w pozycji siedzącej na krześle bądź kanapie. Może to być pozycja stojąca. Również chcemy czuć rozciąganie ramienia. Szukamy różnych wysokości. I pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pomału wychodzimy z danej pozycji i zmieniamy stronę. Ćwiczenie czwarte. Łokieć zgiętej ręki ciągniemy do przodu. Puszczamy minutę. Wchodzimy w wyraźne rozciąganie stawu barkowego. Zostajemy w tym uczuciu, głęboko oddychamy. Jeszcze dwadzieścia sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pomału wychodzimy z danej pozycji i zmieniamy stronę. Kolejne ćwiczenie. Teraz potrzebujemy się o coś zaprzeć. Puszczamy minutę, wypychamy łokieć na zewnątrz. Możemy się zaprzeć o framugę drzwi, o ścianę. Proste plecy, ściągnięte łopatki. W różnych miejscach możemy czuć rozciąganie, albo w przedramieniu, albo w stawie ramiennym. Staramy się wytrzymać tę pozycję w rozciągnięciu. Jeszcze dwadzieścia sekund.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pomału wychodzimy z danej pozycji i zmieniamy stronę. Kolejne ćwiczenie. <clears throat> Puszczamy minutę. Ciągniemy łokieć w stronę drugiej ręki. Ręka za głową. Czujemy rozciąganie tyłu ramienia. Jeśli słabo odczuwamy rozciąganie, ciągniemy łokieć jeszcze dalej za głowę. Również możemy zrobić to na krześle w pozycji siedzącej. Możemy to zrobić również w pozycji stojącej. Głęboko oddychamy. Z każdym wydechem staramy się pogłębić uczucie rozciągania. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pomału wychodzimy z danej pozycji i zmieniamy stronę. Teraz potrzebujemy w tym ćwiczeniu krzesła, kanapy, łóżka, stołu, czegokolwiek, o co zaprzemy łokcie. Puszczamy minutę, proste plecy, głowa i szyja przedłużeniem kręgosłupa. Jeżeli możemy, to uginamy ręce w taki sposób, aby dłonie spoczywały na plecach, czyli ręce ugięte w łokciach. Staramy się czuć rozciąganie pod pachami, ewentualnie tył ramienia. Z każdym wydechem wędrujemy klatką piersiową w kierunku podłogi. Jeszcze osiemnaście sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pomału wychodzimy z danej pozycji. Kolejne ćwiczenie. Klęk jednonóż. Zapieramy się o futrynę drzwi bądź ścianę. Puszczamy minutę. Czujemy rozciąganie głównie w bicepsie, u niektórych także w przedramieniu, dłoni czy klatce piersiowej.
Możemy również to zrobić w pozycji siedzącej lub stojącej. Wybierzmy tak, żeby było nam wygodnie i żebyśmy czuli rozciąganie w tych partiach. Głęboko oddychamy. Ręka cała wyprostowana. dwadzieścia sekund. Cały czas szukamy pozycji rozciągającej. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i pomału wychodzimy z pozycji, zmieniamy stronę. Kolejne ćwiczenie. Splatamy dłonie za plecami. Prostujemy ręce, puszczamy minutę. Tułów delikatnie pochylony, plecy proste. Ćwiczenie nie musi być wykonywane w klęku, może być też w pozycji siedzącej. Proste ręce, jak najwyżej uniesione do sufitu. Wytrzymujemy daną pozycję, jeszcze dziewiętnaście sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pomału wychodzimy z danej pozycji. Kolejne ćwiczenie. Puszczamy minutę, opieramy sobie rękę o kolano. Czujemy rozciąganie przedramienia i dłoni. Ważne, aby ręka była wyprostowana. Możemy to równie dobrze zrobić w pozycji siedzącej. Natomiast wtedy bez podparcia pilnujmy, aby ta ręka była wyprostowana. Poszukajmy po prostu uczucia rozciągania przedramienia i dłoni. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pomału wychodzimy z danej pozycji i zmieniamy stronę.
Kolejne ćwiczenie. Teraz odwracamy zgięcie nadgarstka, puszczamy minutę. W pełni wyprostowana ręka. Teraz powinniśmy czuć rozciąganie drugiej strony przedramienia. Możemy szukać różnych kątów ustawienia całej ręki. Po prostu szukamy w tej pozycji uczucia rozciągania. Ważnym jest, żeby ręka była wyprostowana w łokciu. Jeszcze dwadzieścia sekund. Jeśli nie czujemy rozciągania, szukamy pod różnymi kątami. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pomału wychodzimy z danej pozycji i zmieniamy stronę. Kolejne ćwiczenie. Palce dłoni skierowane w stronę tułowia. Pośladki dociskamy do pięt, aby zwiększyć natężenie rozciągania. Puszczamy minutę. Plecy proste. Jeśli w tym ćwiczeniu odczuwacie dyskomfort w stawach nadgarstkowych, zróbcie po prostu poprzednie ćwiczenie. Wróćcie do poprzedniego ćwiczenia. Tutaj też zwracamy uwagę na pełen wyprost w łokciach. Jeszcze dwadzieścia sekund. To super ćwiczenie w przypadku łokcia tenisisty. I pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pomału wychodzimy z danej pozycji. Kolejne ćwiczenie. Powinniśmy czuć rozciąganie przedramienia. Zapieramy się ręką o futrynę drzwi, puszczamy minutę. Super ćwiczenie w przypadku łokcia golfisty. Proste palce ręki, maksymalnie wygięte.
Łokieć blisko tułowia, proste plecy, ściągnięte łopatki. Pozostało jeszcze dwadzieścia sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pomału wychodzimy z danej pozycji i zmieniamy stronę. Kolejne ćwiczenie. Będziemy rozciągali zginacze palców. Poświęcimy na każdy palec dwanaście sekund. Dłoń płasko na ziemi. Odrywamy palec od podłogi. Zostajemy w uczuciu rozciągania. Kolejny palec. Trzeci palec. Czwarty palec. I ostatni piąty palec. Przy każdym z palców prosta ręka w łokciu. Czujemy rozciąganie od spodu dłoni. Delikatnie wychodzimy z tej pozycji i zmieniamy rękę. Kolejne ćwiczenie. Możemy je wykonywać w pozycji stojącej. Potrzebujemy piłki do rolowania bądź wałka. Rolujemy mięsień naramienny. Puszczamy minutę. Ruchy góra-dół. Szukamy bolesnych miejsc, które staramy się opracować. Możemy wykonywać też ruchy okrężne, jeśli jest to piłka. Rolujemy bok ramienia, tył ramienia i przód ramienia.
I pomału wychodzimy z danej pozycji, zmieniając stronę. Teraz pozycja leżąca. Potrzebujemy wałka, leżymy na brzuchu, podkładamy sobie książkę bądź kilka książek, żeby była wysokość. Rolujemy cały biceps, puszczamy minutę. Pamiętamy o tym, żeby rolując biceps nie schodzić do dołu łokciowego. Możemy wykonywać ruchy rotacyjne ręką, aby przerolować cały ten mięsień z każdej strony. Dociskamy wałek do książek bądź czegoś innego, co podłożyliśmy pod ramię. Jeszcze dwadzieścia sekund. Również szukamy miejsc bolesnych. I pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pomału wychodzimy z danej pozycji i zmieniamy stronę. Do tego ćwiczenia możemy użyć stołu bądź krzesła. Nie musi być to skrzynia. Puszczamy minutę. Rolujemy tył ramienia od łokcia aż do pachy. Dociskamy wałek do stołu, do krzesła. Również szukamy miejsc bolesnych. Możemy do tego dodać ruchy zgięcia i wyprostu w stawie łokciowym. Również możemy rotować całą ręką, aby precyzyjnie przerolować cały ten mięsień. dwa, jeden. Pomału wychodzimy z danej pozycji i zmieniamy stronę.
Puszczamy minutę, zostajemy przy stole. Dociskamy przedramieniem wałek mocno do stołu. Rolujemy od nadgarstka po łokieć. Super ćwiczenie w przypadku łokcia golfisty. Szukamy bolesnych miejsc. Również rotujemy przedramieniem, żeby z każdej strony to przedramię przerolować. Nie spieszymy się z tymi ruchami. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pomału wychodzimy z danej pozycji i zmieniamy rękę. Kolejne ćwiczenie. Puszczamy minutę. Możemy to ćwiczenie wykonywać przy ścianie, dociskając wałek do ściany. Teraz rolujemy drugą stronę przedramienia. Super ćwiczenie, jeśli chodzi o łokieć tenisisty. Również nie spieszymy się z tymi ruchami, szukamy bolesnych miejsc, staramy się je rozmasować wałkiem od nadgarstka aż po staw łokciowy. Jeszcze dwadzieścia sekund. Pozycję dobieramy sobie tak, aby było nam wygodnie. Ta przez Aleksandra jest zaproponowana tylko. Możemy robić to w pozycji stojącej bądź siedzącej. Jeszcze pięć sekund. cztery, trzy, dwa, jeden. Pomału wychodzimy z danej pozycji i zmieniamy rękę. Kolejne ćwiczenie. Dociskając piłkę do podłogi, staramy się przerolować całą dłoń. Puszczamy minutę. Nie spieszymy się z tymi ruchami. Mogą być to ruchy podłużne, mogą być to ruchy okrężne. Staramy się trzymać piłkę pod sobą, żeby nam za bardzo nie odjeżdżała. Jeszcze dwadzieścia sekund.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pomału wychodzimy z danej pozycji i zmieniamy rękę. Dziękujemy ślicznie. Do usłyszenia.